Siema, jestem Igi trzy trzy trzy. To mój szósty odcinek. Już e, zrobiłem bardzo dużą przerwę, e, nie wiem, gdzieś się nie widzieliśmy, nie wiem około ile, ale bardzo długo już się nie widzieliśmy, a za ten czas zdążyłem zrobić coś superowego. Patrzcie, zrobiłem sobie tu taką małą twarz, znalazłem trochę farbnika i, i grałem e, sobie na hardzie. Zabijałem sobie szkielety. No i pewnie myślicie, mam diamenty, a używam stalowych rzeczy, ponieważ żelaza wydobyłem też bardzo dużo. Jak widzicie, to mi zostało po czymś, to też, bo, bo gdybyście widzieli, gdybyście, gdybym nagrywał to, ile ja zebrałem rzeczy, to byście nie wiem co zrobili. Ile ja zebrałem kamienia. Proszę, popatrzcie na to. Strasznie długo mi to zajęło. <clears throat> Musiałem wkopywać się do samego wnętrza, znaleźć... Uuu, znaleźć tą głupią lawę. Czekajcie. Widzicie? Naprawdę to było trudne. Zbudowanie ze stona. To po prostu... Tyle znalazłem węgla, więc myślałem, że do czegoś go wykorzystam. Tak samo mam tu dużo piasku, więc wydobywałem na to szkło i zrobiłem sobie coś takiego. I przynajmniej teraz nie wypadnę. Ale naprawdę, uwierzcie mi, to mi zajęło bardzo dużo czasu. Było bardzo trudne, ale się podjąłem. Naprawdę. Jeszcze nie dokończyłem, yy, ponieważ jestem jeszcze w, w trakcie budowy. Jak widzicie, mam tu skok do wody, szybkie zejście. Tu jeszcze leci lawa i stamtąd. Stamtąd. A tam po drugich stronach też. Czekaj, czekajcie, czekajcie, czekajcie. <clears throat> No i tak. Zaskoczymy sobie do wody. No nie. Coś mi się zacięło. Żal mi tego. Czekajcie. Ku.
Lol. Denerwujące. Ale normalnie działa ten skok, tylko teraz mi się mi tak laguje, ale to nie bójcie się, w końcu opanuję. Pamiętacie odcinek, kiedy pokazałem moją drugą zapiskę? Mam ciągle te dwie. A o! Pokażę wam coś. Mam własnego skina. Zapomniałem wam o tym powiedzieć. Grałem sobie, też wam y, pokażę. No, głupi awans. Też wam pokażę, jak grać skina. No super, ja już mam stronkę, to za niedługo nagram. Tylko ogarnę troszeczkę lagi. Oczywiście sam, sam tego zrobiłem. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że wieża wam się podoba. Mam nadzieję, że buźka w moim domku wam się podoba. What the... Nie, dobra, nic. Myślałem coś, ale... Mam nadzieję, że podoba wam się to, co na razie zrobiłem. Jeśli nie, oczywiście piszcie w komentarzach, ja to dobrze zrozumiem, bo na przykład każdy lepiej buduje ode mnie. Ja mam takie małe, mały domek, ale myślę o powiększeniu, zrobieniu drugiego piętra, coś w ogóle, żeby zrobić. No nie, deszcz. Dobra. Ja ten odcinek skończę, bo wkurzający deszcz mnie złapał. Jeszcze wam pokażę. Tą stację kolejek w tej drugiej zapisce pomagał mi Jumper. Mam też trochę tekstur paków. Fajne są. Na, naprawdę. Yy, podam wam stronkę. To nie dzisiaj. Dobra. No to tyle na dzisiaj. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobają moje budowle. No to na razie.